Okazuje się, że wczesne wykrycie tej choroby jest niezmiernie korzystne. W badaniach populacyjnych okazuje się, że 50% pacjentów trafiających do szpitala, czy to z udarem mózgu, czy z ostrym zespołem wieńcowym, przypadkowo dowiaduje się, że ma tą chorobę. W badaniach międzynarodowych, w wielu ośrodkowych stwierdzono, że dobre i szybkie wykrycie i skuteczne leczenie w pierwszych latach chorowania cukrzycy skutkuje tym, że po wielu, wielu latach pacjenci mają również korzystne, to jest korzystne działanie, gdyż obserwujemy rzadziej późne powikłania cukrzycy. Pacjenci z wieloletnią cukrzycą, którzy nie dbali o nią, a przypomnieli sobie, że może warto o nią zadbać, to korzystne, skuteczne leczenie po wielu latach nie przynosi aż takich efektów, jakbyśmy oczekiwali. Dlatego w tej chwili bardzo zwracamy uwagę, żeby wcześniej wykryć cukrzycę i dobrze i skutecznie leczyć naszych pacjentów.